Jaka żółta.
Jak to kurwa nie zmutowałeś, ty downie? <laughs> Jak ja cię słyszę. Ty kurwa nawet zmutować nie umiesz.
No bo jak on mutuje, to on ciebie nie słyszy, a ty go słyszysz.
Weź ty się kurwa.
Tak działa mut w tej grze. Tylko w tych drzwiach pierwszy tutaj od razu.
O.
Nie ma ognia przejścia.
Nawet mi was nie.
Chłopaki.
<laughs> Co tam?
Dacie radę? Idziemy tak, jak będzie minuta, to?
No.
Jebane polskie kurwy ze...
<laughs> Co tam? Nie pruj się.
<laughs>
Ej, czekaj, jak on fajra wrzuci?
Następny zrobimy to samo.
O.
Musimy dobre spawny, tak jak teraz mieć.
Jebana kurwa ze wsi rob...
Dobra, nie pruj się. Zaszana.
Morda tam wieśniaku jebany kurwa. Klej wary.
Ryj w jogurt i bulgotaj. Twoje ziomki to kasztany i łoniaki.
Mówię kurwa typek ze wsi.
Ty kurwa czosku jebany. Mogliśmy iść na TB i chuj.
Po co?
O kurwa, fajne flesze.
O Boże, nie, nie, nie umieraj. Nie, nie idź tam!
Kurwa no.
Ty po co i co to jest?
Idź, idź! O kurwa! Ty się ślizgał!
Ej, naprawiło mi się! Naprawiło mi się.
No mi też!
Żal! Ty się kolanami nawet nie ruszał.
Kurwa! Co to kurwa jest?
Piči.
Loser!
Yes, you are loser, you kunda.
Nice to meet you, loser.
Let's go smoke it. Yeah, loser. Fuck you.
Nice to meet you, loser.
Fuck you. Fuck you, you piece of motherfucker. You piece of Poland idiot.
<laughs> Don't cry, pussy boy.
Ha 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 ha. Fucking Poland idiot. Kurwa, блядь, иди нахуй. You idiots. Zamknij, kurwa, ja pierdolę, o kur...